When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym poranku z krypto. Ponownie niestety jest to wydanie offline. Będę starał się w tym tygodniu coś zrobić z tym, żeby ten internet jednak był trochę lepszy i żeby te live'y można było faktycznie robić. Natomiast na razie musimy się tutaj łączyć w ten sposób. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli chodzi o mniejszą interakcję między nami, no to jest to na pewno minus dla wielu, natomiast staram się aktywnie teraz odpisywać w komentarzach Wam, jeżeli macie jakieś pytania lub też bywam właśnie na tym czacie, chociażby ostatnio byłem cały czas na czacie i Wam na pytania odpowiadałem na bieżąco. Natomiast wydaje mi się, że przez to ja mogę szerszą swoją opinię wygłosić na pewne tematy, które Wam tutaj przedstawiam, trochę więcej o tym poopowiadać, bo nic mnie po prostu na czacie nie rozprasza, więc nie wiem. Są plusy, są minusy, oczywiście, jak to była piosenka Kalibra, plus i minus, a w temacie tutaj jednego z członków, może akurat nie tego zespołu Kalibra 44, a byłej Paktofoniki, czyli Fokusa, to w ciągu około 1,5-2 tygodni ma się pojawić teledysk do piosenki ATH, bo pytaliście się, kiedy w końcu wypuszczę ten wywiad z Fokusem. On jest nagrany, on czeka na YouTubie tak naprawdę na publikację, wszystko jest gotowe, wystarczy jedno kliknięcie moje i on dostępny będzie. Natomiast umówiłem się z MaxFlow, że postaram się go opublikować kilka dni przed premierą tego teledysku, więc jeżeli będę tylko wiedział, kiedy ten teledysk wyjdzie, plus minus, no to oczywiście postaram się jak najszybciej ten wywiad nasz wtedy opublikować, także to już jest gotowe, możecie czekać z niecierpliwością. No tak jak mówię, chciałem, żeby to się pojawiło szybciej, dlatego dałem Wam nawet kiedyś już zapowiedź, że w ciągu kilku dni, a z tego kilku dni robi się już kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt, więc no cóż, czekam po prostu na ruch z ich strony. Dobra, przejdźmy do informacji z rynku. No i cóż my tu mamy? Bitcoin znowu po chwilowym wzroście dropnął o ponad 5%, 38 400, nawet byliśmy chwilkę niżej, 2800, Ethereum też ponad 5% spadek, XRP to już 65 centów, Terra trzyma się w okolicach 90 dolarów, Dogecoin no miał chwilowe wzrosty, potem oczywiście jak Elon Musk przejął Twittera, kupił Twittera za około 44 miliony dolarów, po cenie wyższej za jedną akcję niż cena rynkowa. To akcjonariuszy oczywiście zapewne mocno ucieszyło, że mogli odsprzedać swoje akcje po cenie wyższej niż cena rynkowa. Rzadko do takiej sytuacji dochodzi, a tutaj Elon Musk zaproponował taką opcję, no i koniec końców przyjęto tą jego decyzję i Elon Musk będzie właścicielem właśnie Twittera. Justin Sun, co ciekawe, jeszcze dawał tak naprawdę wyższą ofertę niż to, co Elon Musk proponował, natomiast no jakoś nikt chyba nie brał pod uwagę jego oferty zbyt mocno. Elon Musk jednak tutaj ogólnoświatowo ma zdecydowanie poważniejszą pozycję, plus też Myślę, że dlatego Twittera zrobi więcej. Czy wolność słowa zostanie odzyskana na Twitterze, czy Donald Trump wróci na Twittera, czy wiele, wiele osób, które no po prostu przez głównie środowiska takie lewackie wyniosło się z Twittera, bo stwierdziło, że no nie można tam wygłaszać innych tez niż to, które tamte akurat no, osoby, ugrupowania mówią. A jak się mówi inaczej według nich, no to jest się złym człowiekiem, to jest się komunistą, faszystą i tak dalej. Oni mogą mówić inaczej niż reszta, ale my, osoby, które mamy inne zdanie, powiedzmy od nich, już nie możemy. Już nie możemy. I jak to pisały, jak Elonowi Muskowi się to nie podoba, to niech sobie zrobi własną, jakiś tam własny social media. On stwierdził, że nie. Twitter jest narzędziem, które ma jeszcze wiele do zaoferowania, dlatego ja wam po prostu chcę pokazać, co można z tym narzędziem jeszcze zrobić i stwierdził, że po prostu je kupi. No i faktycznie kupuje. Ja już słyszałem takie głosy od tych środowisk lewackich i to nawet w komentarzach pod tym jego postem jest, że przecież lepiej to by było dać te pieniądze na walkę z COVID-em albo głodem na świecie. No to tak jak już pisałem u siebie na Twitterze, były już takie próby. Chciał oddać tam ileś miliardów Caritasowi, tylko chciał się dowiedzieć o każdej złotówce, o każdym dolarze, który był wydany przez nich. No i temat ucichł jakoś, nie? Jak już się nie da defraudować pieniędzy, które dostaliście, no to po prostu wtedy gęby się tych ludzi zamykają i temat znika. No to teraz znowu powrócił, on znowu może zaoferuje jakieś pieniądze, a oni znowu powiedzą, no to w sumie to jednak tych pieniędzy nie potrzebujemy. Jak ty nas chcesz rozliczać, a nie wierzysz w naszą czystość ducha i to, co robimy z tymi pieniędzmi, no to nie, to jednak my nie chcemy tego. No tak to niestety wygląda. Idźmy dalej, najlepiej poradził sobie Arfo i 1,5% tylko do góry, jedyny coin na plusie, na tutaj NEAR Protocol chociażby 12 ponad procent w dół. Oczywiście temat stablecoina jest aktualny, cały czas i ten temat badam dla Was, więc czekajcie na jakiś update z mojej strony. Gwei 51, także chyba jakieś NFT-ki były mintowane, że tak to troszkę <laughs> podskoczyło, ale dalej to nie jest jakiś okropny wynik. Wykres Bitcoina no przebił tą linię, od której się tak dalej... O, ta linia coś się zakrzywiła, jak czasoprzestrzeń. Zleciał poniżej jej, no tutaj bardzo duża krecha. Informacja o tym, że Elon Musk przejmuje Twittera, spowodowała duży wzrost, no a później jeszcze szybszy spadek tak naprawdę, więc cały czas tutaj rynek jest dość mocno zniecierpliwiony, rynek jest w strachu i nie wygląda to ogólnie optymistycznie. Rynki zagraniczne też lecą w dół, o tym zaraz Wam trochę więcej poopowiadam, więc nie wygląda to fajnie. No i niestety dużo altcoinów, które ktoś z Was może przetrzymywać na swoich kontach, kolega również, no zalicza bardzo duże spadki, bo pamiętajcie, jest 5% do góry, a później 10% w dół. To wiecie, że trzeba zdecydowanie więcej odbić, żeby te 5% spadku, żeby te 10% spadku po prostu gdzieś tam się wyrównało, nie? Także no nie wygląda to zbyt dobrze. Z optymistycznych informacji udało nam się wczoraj z Piotrkiem Misiurkiem, jak to napisałem, DeFi Masterem spotkać. Piotrek przyjechał tam w sprawach prywatnych, po prostu ja powiedzmy, że niedaleko stacjonuję, więc stwierdziłem, że podjadę do Piotrka, umówiliśmy się na rozmowę, zjedliśmy coś dobrego, porozmawialiśmy sobie o rynku krypto delikatnie. Nie ma z tego nagranej żadnej rozmowy, ja wziąłem sprzęt do nagrywania, ale jakoś tak nam się po prostu dobrze rozmawiało, że żadnej rozmowy tutaj nie nagraliśmy, która mogłaby się opublikować na YouTubie. <laughs> I to nie przez tematy poruszane, tylko po prostu no, nie nagraliśmy i tyle, bo widziałem takie pytania, czy coś nagraliśmy razem. Nie. Tym razem nie, ale myślę, że jeszcze niejednokrotnie będziemy się gdzieś tam widzieć. Także Piotrek tutaj oczywiście w porządku gość, pozdrawiam serdecznie z tej strony jeszcze raz. Zdjęcie też to możecie zobaczyć na Instagramie. Wrzuciłem wczoraj posta do siebie na profil na Twittera, że odpaliłem Instagrama, to tak informacyjnie, jeżeli ktoś chciałby trochę więcej śledzić informacji albo jakichś takich świeżynek, które postaram się, mam nadzieję, wrzucać na tego Instagrama, no to na moim Twitterze macie link Instagram.com, Encyklopedia Kryptowalut, po prostu jedyny mój oficjalny profil. Idźmy dalej, jeżeli chodzi o Bitcoina, to Matthew Holland znowu nam pokazuje, że dzienne RSI jest na bardzo ważnym wsparciu. No i przebicie po prostu niestety, ale będzie skutkowało dalszymi spadkami na Bitcoinie. Kilka razy już się, jak widać, odbijaliśmy od tej linii. No i teraz jesteśmy bardzo blisko niej, jakieś delikatne pierdnięcie tutaj odbicia widzimy. To jest ta dzisiejsza świeczka, ale jak spadniemy poniżej tej wartości około 35 punktów na RSI, no to niestety, ale większe spadki i to takie drastyczne mogą zostać zanotowane. Może tutaj te 32 tysiące dolarów nawet zostać no, uskutecznione na wykresie. Później X Ulian pisze, wiele osób zapytuje, kto tak naprawdę sprzedaje teraz bitcoiny, czy whale, czy te wieloryby sprzedają bitcoiny. No i mówi, że nie jest to ten przypadek w tym momencie przynajmniej, że popatrząc tutaj na oczywiście osoby, które sprzedają tego bitcoina, no to nie są to wieloryby. Tutaj jest whale ratio oczywiście, czyli pokazanie, kto sprzedaje, czy wieloryby sprzedają tego bitcoina. No i mówi, że takiej wyprzedaży obecnie nie ma, że dalej jak posprawdzał dane on-chain, jest to wyprzedaż przez osoby, które są dość świeże na rynku i te portfele są po prostu te UTXO są świeże, więc nie jest to robione przez wielorybów. Wieloryby, on tutaj napisał, że uaktywniają się przy samych dołkach albo na samych górkach, wtedy albo łapią tanie bitcoiny, albo sprzedają drogie według nich bitcoiny. No i w tym momencie nie jest to przykład właśnie takiej sprzedaży. Także no cóż, No jesteśmy w czasach ciężkich, to trzeba sobie powiedzieć. To znaczy rosnące stopy procentowe na całym świecie, albo w większości krajów. Później mamy rosnącą inflację globalną i to w niektórych krajach ona zapierdziela po prostu niesamowicie. Czytaj Turcja 60%, Argentyna, Wenezuela, Polska te 11 ponad procent i w Europie ta 10% inflacja jest już w wielu krajach. Stany Zjednoczone również są na bardzo wysokich poziomach, jeżeli chodzi o inflację i ludzie po prostu mniej inwestują. Tak jak już mówiłem Wam to w ostatnim poranku krypto, mniej wydają na rozrywkę, na przyjemności, a więcej na te rzeczy, które są po prostu potrzebne na co dzień, tak jak utrzymanie mieszkania, pożywienie, nie wiem, dojazd do pracy i tak dalej. Więc nie wygląda to globalnie po prostu wesoło. No a jeszcze tutaj taka ciekawostka od Erika Yakesa. Jack Dorsey dostanie około 970 milionów dolarów przez wykupienie Twittera, tak jak Wam mówiłem, po tej cenie 50 par dolarów. Jest to wystarczająco do tego, żeby kupić 19 milionów bitcoinów razy 50. Także no sporą sumę hajsu Jack Dorsey oczywiście dostanie. I żeby nie było, kawusia oczywiście u mnie jest, tak? To, że jestem na drugiej końcu, na innej półkuli, no nie, półkula, tak, inna, o, to nie znaczy, że kawusi oczywiście tutaj nie ma. Jest w kubeczku, także łyczek dla poprawy gardła. No i przejdźmy do tych rynków zagranicznych. Zacznijmy sobie od S&P. No niestety, ale ponowny spadek. Zobaczcie tutaj 3% w dół, więc rynki amerykańskie są dość słabe. Nasdaq również w dół, a to przez to, że no pokazują się pierwsze raporty finansowe. Może już nie pierwsze, ale tych raportów trochę dostaliśmy, chociażby Netflix. Zobaczcie, Tesla 12% w dół, potężny spadek. Nawet to, że Elon Musk kupuje Twittera i przejmuje potężną spółkę, która w ogóle ma być, co ciekawe, delistowana z giełdy. Twitter ma zniknąć z giełdy. Z racji tego, że jest teraz jeden właściciel, to czytałem, że Twitter ma zniknąć z giełdy. Nie wiem, czy już to się stało, czy jeszcze nie, ale takie informacje są podane. No to Tesla tego nie wytrzymuje. Spadek sprzedaży samochodów elektrycznych niestety spowodował to, że akcje tej firmy dropły o ponad 12%, także nie dzieje się tam dobrze. WIG 20, no to też ponad procent w dół. DAX niemiecki też ponad procent w dół. Słabo to wygląda. Z polskich spółek widzę, że tutaj PKN Orlen 1,5% do góry i JSW, czyli tutaj węgiel polski 2% ponad do góry. Nie wiem, czy jest to związane z tym, że no niestety, ale Rosja wstrzymała dostawy gazu do Polski. Rosja, taką dostaliśmy wczoraj informację, że wstrzymuje te dostawy do Polski, zakręca kurek i nie tylko do Polski, do iluś krajów. Polska po prostu nie zdecydowała się na płacenie za rosyjski gaz w rublu. Wiele krajów zachodnich, europejskich oczywiście stwierdziło, że Rosja jest zła, ale będziemy im płacić w tym rublu, bo gaz potrzebujemy tego gazu. No i zobaczcie, jak zareagował na to polski złoty. Bum, strzała do góry oczywiście.
Do dolara 4,42. Także no niestety osoby, które chciały gdzieś tego dolara wymienić po taniości, bo stwierdziły, że wojna już się uspokoiła i będziemy już pikowali znowu w okolice 4 zł. Niestety, ale dość mocno się rozczarowało po tej informacji. Rubel w ogóle, co ciekawe, do dolara wrócił już do wyceny sprzed rozpoczęcia wojny, więc tutaj oczywiście nikt z Rosją za bardzo interesów nie chce robić, ale tak oficjalnie przynajmniej, ale pod spodem, no cóż, jednak będziemy płacić w tym rublu, jednak ten rosyjski gaz jest potrzebny, chociaż Francja teraz i Macron mówi, że dostarczą Ukrainie sprzętu, oczywiście wojskowego tutaj, poważnego. Jego przeciwnik pani Lagarde, chyba nie przekręciłem tego nazwiska, mówi, że jednak nie, bo to jest bardzo dobra przyjaciółka Putina, jeszcze większa niż Macron. No ale Macron chce zdobyć jeszcze trochę punktów procentowych przed końcem wyborów. No i takie przynajmniej tutaj swoje stanowisko wypowiedział. Niemcy nadal nie chcą wspomagać Ukrainy za bardzo, bo są mocniej uzależnieni po prostu od gazu rosyjskiego niż Francja, więc oni tutaj cały czas stoją przy tym, że no wspomagamy trochę tych Ukraińców, ale nie za mocno. Eksperci tam w ogóle jakieś piszą listy do rządu, żeby jednak wspierali tych Ukraińców, bo później to się mogą nie zatrzymać na Ukrainie, tylko pójdą dalej. No, temat oczywiście ciężki. Dla nas najgorsze albo najlepsze, zależy kto w czym zarabia, jest to, że no tutaj dolar oczywiście zyskuje na mocy w stosunku do polskiego złotego. Euro ten wzrost też zaliczyło 4,71 na ten moment. Dobra, przejdźmy sobie do informacji jeszcze z rynku krypto. Członek zarządu ABC wzywa do zaostrzenia globalnych regulacji krypto. Pan Panetta zaznaczył, że cały ten boom opierał się na spekulacji i obietnicy wysokich i szybkich zwrotów, wykorzystując luki prawne, co ciekawe, zobaczcie, które pozostawiają inwestorów bez ochrony. Także to, że mogliście się zarejestrować na giełdę, kupić bitcoina, sprzedać go później, to jest luka prawna i dlatego zyskaliście na tym zakupie lub też straciliście, bo to wszystko luka prawna. Nie wolno nam powtórzyć tych samych błędów, czekając na pęknięcie bańki, a dopiero potem zdając sobie sprawę, jak wszechobecne stało się ryzyko kryptowalut w systemie finansowym. Chodzi o to powtarzanie tych samych błędów. On tutaj mówi o kryzysie z 2008 roku, kiedy oczywiście nieruchomości w Stanach Zjednoczonych były no bardzo wywindowane cenowo do góry. Jak ktoś oglądał film Big Short, no to wie, o co chodzi oczywiście, więc tutaj mówi, straszy, że nie wolno popełnić tego samego błędu w stosunku do kryptowalut. Po prostu kryptowaluty stają się bardzo dużą częścią rynku finansowego. Dla niektórych jest to, jak widać, duże zagrożenie, że ich pieniądz fiatowski ulegnie osłabieniu. Ludzie przejdą na ten pieniądz cyfrowy, ale nie CBDC, jak wspominałem ostatnio, tylko może na coś bardziej zdecentralizowanego. No i strach po prostu w tych politykach jest. Dalej, pierwszy bitcoinowy ETF Australii opóźniony. No, była informacja, że ten główny organ nadzorujący kapitałowy Australii podjął decyzję o wydaniu zgody na uruchomienie tych ETF-ów w Australii. Teraz dostajemy oficjalną informację, że niestety, ale będzie to opóźnione. Czyli podobna bajka jak w Stanach Zjednoczonych. Wszystko niby jest ok, wszystkie regulacje spełniacie, ale wiecie, jeszcze nie wprowadzajmy tego ETF-a. Także zobaczymy, kiedy tak naprawdę w Stanach zostanie to wprowadzone. Australia nie jest aż takim dużym graczem, żeby miało to mieć jakiś globalny wpływ na rynek krypto, natomiast no to wprowadzenie tego spotowego oczywiście ETF-a na Bitcoinie będzie dużym wydarzeniem dla świata krypto, ale na to musimy jeszcze poczekać. Fidelity, bardzo ciekawa informacja, umożliwi inwestorom włączenie Bitcoina do swoich kont emerytalnych i to nawet do 20% wysokości salda tego emerytalnego. Także emeryci będą mogli w tym momencie oszczędzać w Bitcoinie, przynajmniej częściowo. Fidelity wierzy, że technologia blockchain, cyfrowe aktywa będą stanowić jeszcze większą część przyszłości branży finansowej. Więc tutaj ciekawa informacja, oczywiście dla ludzi ze Stanów Zjednoczonych głównie. Dalej, Bitcoin Core 23.0, taka wersja jest już dostępna w tym momencie. I wprowadza ona szereg zmian, które w większości dla nas jako zwykłych użytkowników no nie są jakieś bardzo ważne, powiedzmy tak, do codziennego używania z Bitcoina. Natomiast taką podstawową informacją jest to, że umożliwiają oni teraz przy wykorzystaniu Bitcoin Core'a wybranie nowego adresu Taproot podczas tworzenia nowego portfela. Nie jest to ustawienie domyślne, natomiast można je sobie włączyć. Dalej jakieś tam lepsze szacowanie opłat, jeżeli chodzi o płacenie tym bitcoinem, zmiany w komunikacji peer-to-peer, mrożenie UTXO, wyłapowanie literówek, to też jest ciekawostka. Adresy, w których adres zaczyna się od BC1, mają ciekawą właściwość, która umożliwia wyłapanie ewentualnych literówek. Dopiero w Bitcoin Core 23.0 użytkownik może z tego w pełni skorzystać i to oprogramowanie będzie wyszukiwało do dwóch literówek w waszym adresie. Dalej, Optimism, co ciekawe, pojawiła się w końcu oficjalna informacja, że można sprawdzić, nie jeszcze odebrać, ale sprawdzić, czy wasz adres załapał się do airdropa. Airdropa Optimizma, tego tokena, jeszcze tego tokena nie było, no i w końcu przyszła informacja oficjalna, że ten airdrop będzie. I kto się może tam załapać? Łączycie się oczywiście walletem swoim MetaMaskiem po sieci Arbitrum, zjeżdżacie na sam dół Albo wpisujecie tutaj adres i zobaczycie, czy wasz portfel się do tego załapał. Od razu mówię, że kolegi portfel się nie załapał. Film robiłem w październiku zeszłego roku. A co ciekawe, między innymi ten airdrop przysługuje dla osób, które korzystały z mostu optymizmowego przed 23 czerwca zeszłego roku. Czyli jak ja robiłem ten film w październiku, no to niestety się na to nie załapałem. Chyba że korzystaliście z mostu tutaj więcej niż jeden raz pomiędzy właśnie 23 czerwca a 25 marca tego roku. Ja z tego korzystałem raz, więc się niestety nie załapałem. Później, jeżeli jeszcze 4 razy w 4 różnych tygodniach korzystaliście z tego mostu, to też się załapaliście, głosowaliście w DAO, multisigów korzystaliście, donatowaliście coś tam i co tu jeszcze jest? Korzystaliście z Bridge'a regularnie, aktywnie na Layerze 1 i tak dalej, jeżeli byliście zainteresowani niższymi opłatami transakcyjnymi. Kolega nie robił nic z tego, oprócz tej jednej transakcji tak naprawdę. I zrobię Wam osobny materiał, bo wczoraj wrzuciłem tutaj taki wpis pod tym naszym zdjęciem z Piotrkiem, że pamiętajcie, że największe airdropy są tam, gdzie nikt nie mówi, że coś może być na rzeczy. Tak enigmatycznie trochę Was zachęciłem do rozkmin i widziałem, że parę osób pisało już, ale o co dokładnie chodzi, o jaką stronę chodzi, o jaki projekt. I przygotowuję Wam osobny materiał, gdzie wypowiem się na temat tego, jak teraz podejść do tematów airdropów ogólnie. Co musicie zrobić, gdzie tego szukać, żeby móc się na coś załapać, żeby znowu Wam nie przepadła taka okazja jak chociażby tutaj. Bardzo ciekawi mnie, jak będzie z Arbitrum, czy też trzeba będzie trochę więcej tych zadań powykonywać. Z Arbitrum jest jeszcze tak inaczej, że używca możecie znaleźć na Twitterze informację o tym, że będzie kilkanaście zadań od początku chyba maja, czy od połowy maja, które trzeba będzie wykonać, żeby na końcu dostać dużego NFT-ka. I na 99% ten NFT duży, jeżeli będziecie go posiadali na swoim koncie, przyczyni się do tego, że dostaniecie później airdrop w postaci tokena. Takie są domniemywania i to jest prawie pewne tak naprawdę. No tutaj były trochę inne kryteria, ale o tym zrobię osobny materiał. Dalej, Meta tworzy fizyczny sklep dla metaversu w Kalifornii. No i tam będziecie mogli kupić po prostu VR oraz inne gadżety dostępne po to, żeby wejść do świata metaversu, Mety. Taka ciekawostka. Pasywne zarabianie Ethereum. Tutaj na GitHubie jest przygotowany materiał w temacie tego, gdzie to Ethereum można wrzucić, żeby je stakeować, żeby to Ethereum pomnażać, żeby ono nie leżało pasywnie na portfelu, biernie na portfelu, tylko żeby po prostu zarabiało. No i jest tutaj parę takich opcji rozwiniętych, samodzielny staking na FT trzeba mieć co najmniej 32 Ethereum, plus mrozicie to oczywiście. Później macie Lido FI, gdzie tam mniej tego Ethereum musicie dać, ale minusem takiego wyboru jest całkiem spora opłata wynosząca aż 10%. No i jakiś tam Rocket Pool, Pożyczanie Ethereum w yield agregatorach, w pulach płynności i tak dalej. Dla ciekawych polecam ten artykuł. Dalej, większość inwestorów instytucjonalnych wierzy w kryptowaluty. Badanie przeprowadzone przez giełdę Bitstamp tłumaczy, dlaczego od dłuższego czasu inwestorzy instytucjonalni tak chętnie lokują swoje pieniądze w krypto. 4 na 5 mówi, że w ciągu następnej dekady krypto wyprzedzi tradycyjne inwestycje. Nie wiem, czy tak będzie, nie byłbym tego pewny, że faktycznie więcej pieniędzy będzie w tym świecie kryptowalut niż w świecie tradycyjnych finansów. Oczywiście byłbym za tym, tak? Będąc tutaj teraz już na tym rynku od paru lat, to byłbym za tym, żeby pula tych pieniędzy tutaj się powiększyła, no bo będzie dla nas po prostu finansowo lepsze dla tych osób, które oczywiście siedzą już na tym rynku, ale czy tak będzie w ciągu 10 lat, ciężko powiedzieć. I ostatnia informacja, Ask Me Anything, czy sesja AMA to dobry sposób na reklamę projektu? No i tutaj takie dywagacje właśnie. Czy warto robić te sesje AMA, jak się do nich przygotować? To trochę jest też do taki ukłon w stronę projektów, żeby im trochę pomóc. Bo czasem przychodzi projekt na taką sesję AMA i mówi, w sumie nie wiemy, musimy sprawdzić, doczytamy, powiemy wam w osobnym wpisie, a ludzie nam przychodzą i faktycznie czekają na jakieś konkrety, a dostają nic ciekawego. Więc tutaj ten temat AMY został poruszony na BeInCrypto. Tyle z mojej strony. Tak jak wam mówiłem, wywiad z Fokusem pewnie w ciągu tygodnia. Osobny materiał o tych airdropach, jak się do tego przygotować w tych czasach, co trzeba robić. Może jakiś tam mały hincik odnośnie projektu, który prawdopodobnie będzie miał swój airdrop. Co jeszcze? Pierwszy film o Tajlandii jest już wrzucony na YouTube'a, nie jest on jeszcze opublikowany, bo muszę go tam opisać, zrobić miniaturkę, ale myślę, że piątek, sobota go opublikuję. Albo nawet jutro, zobaczymy, czy będę miał co jutro wam wrzucić ciekawego, czy też nie. Później film o krypto w Tajlandii już jest nagrany, ale w ogóle go jeszcze nie montowałem, nie patrzyłem, jak to wyszło. I trzeci film to chyba będzie taki najdłuższy, czyli Tajlandia Lifestyle. O, też takie Q&A odnośnie cen tutaj, za, nie wiem, żarcie, za życie tutaj i tak dalej. Także tych filmów się spodziewajcie w ciągu najbliższych, myślę, że 2 tygodni, półtora, dwóch tygodni. W weekend jeszcze odwiedzam wyspę Phi Phi. Stamtąd też mam nadzieję, że uda mi się ponagrywać jakieś ładne widoki i na Instagrama wam to powsadzać. Także jeżeli jesteście ciekawi, no to tak jak wam mówiłem, Encyklopedia Kryptowalut na Instagramie. Tyle z mojej strony. Dziękuję wam serdecznie za ten poranek z krypto. Pozdrawiam wszystkich, którzy są teraz na czacie. Pozdrawiam wszystkich, którzy będą pisali potem w komentarzach. Łapka w górę, subskrypcja, jeżeli wam się podobało i widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!